Cześć. Cześć wszystkim. To ja. Gasper. Gasper Sabrav Nōktár. Tak, pewnie zastanawia was czemu... Pewnie zastanawia was wszystkich, moi widzowie, fakt, e, ciśnie się wam na pytanie. Stary, stary, czemu nagle zmieniłeś nazwę kanału na Sen-, e, z Sentinel T V na Gasper Sabrav Nōktár? To wyjaśnię później, jeszcze nie teraz. Niekiedy moja twarz jest jeszcze dla was nieznana. Eee, jakby chciałem się trochę wypowiedzieć o e, jakby aktualnej sytuacji, co się dzieje moim zdaniem. Jak wiemy, teraz jest ogólnie kwarantanna. Kwarantanna, koronawirus, te sprawy. Jakby e, ja postanowiłem, jako że jestem jakoś oportunistą, to po prostu postanowiłem wykorzystać tę kwarantannę dosyć twórczo. E, czytaj, po prostu zrobiłem tak, że no wiecie, wykorzystałem ten wolny czas, żeby ten trochę w sumie taki przymusowy, można powiedzieć, wolny czas, taki urlop, tak, tak zwane koronaferie, <laughs> żeby po prostu dokończyć powieść, bo powieść jakby Gazonu zbliża się już powolnymi krokami do końca. I nie wiem, czy pamiętacie, jak wam mówiłem, że jak zapuszczę włosy już do końca i już jakby mm, skończę tą opowieść, to wtedy zostanę, zostanie ten po prostu zostanie po prostu moja twarz e, ujawniona, nie, że tego. I teraz pytanie to jest do was. E, bo ja zauważyłem, że moje włosy jeszcze nie są w takim jakby do końca zadowalającym stanie. W sensie kształt już jest okej, ale po prostu długość jeszcze mi nie, nie odpowiada. I teraz po prostu mam dylemat, z którym, z którym chciałem się uporać razem z wami, moimi widzami. I chodzi głównie o to, że jakby stoję przed trudną decyzją, jeżeli chodzi o ten kanał, bo jeżeli ma być mój face reveal, to zastanawiam się, czy po prostu mam od razu z taką fryzurą, jaką teraz mam aktualnie, się pokazać, czy po prostu jeszcze poczekać parę tygodni, czy miesięcy, czy może dwa miesiące załóżmy, um, i dopiero wtedy się pokazać z pełnym już, z pełną fryzurą, taką, jaką bym chciał. Um, ja o, o, osobiście jakby no nie potrafię zdecydować, jakby się głównie opowiadam za mm, tym opcją, żeby poczekać, ale z drugiej strony jakby no już jestem troszeczkę niecierpliwy. Ech, i tego jakby Jakby to wam powiedzieć, jakby zanim po prostu u was wybuchnie panika, to spokojnie, nie jestem, nie jestem zarażony koronawirusem, jakby unikam tego, uniknąłem tego. Siedzę głównie w domu i mam no, po prostu mnóstwo czasu na ten, na pisanie tych historii, uzupełnianie mojej twórczości, więc jakby spokojnie to nadal będzie napływało, tylko po prostu w troszeczkę innym tempie. No i oczywiście też jakby e, nie jest pewne, że te koronaferie będą trwały tylko dwa tygodnie, być może się to przedłuży. I jakby no też nadchodzą podobno czteromiesięczne wakacje i myślę, że ten czas też wykorzystam, żeby no, poświęcić to mojej twórczości. Oczywiście z, jakąś, z jakimiś przerwami na jakby no <laughs> życie towarzyskie, tak, no bo umówmy się, nie, ja nie jestem aż takim, nie jestem introwertykiem akurat, uważam, uważam się sam za ambiwertyka, ale dobra, to nie jest teraz czas na jakby zwierzenia osobowości, tylko na ten, tylko po prostu jakieś takie, no, jakby to powiedzieć, no, takie małe informacje. Jeżeli chodzi o aktualną serię z gazonu, to mam nadzieję tylko, że wam się podoba. I też mam nadzieję, że oglądacie je w odpowiedniej chronologii, bo jeżeli robicie inaczej, to historia może się wam wydać troszkę bezsensowna. Chociaż <laughs> przyznam szczerze, że mi czasami, czasami mi, moje historie wydają się często, często jakby no, um, często pozbawione <laughs> sensu, ale no cóż, jakby no to już, to już od was zależy, czy wy z tym znajdujecie sens i tego. I moja twórczość ten... Wiem, chwila. Tak. Tak. Y... Co? Zaraz kończę, tak? Wziąłem. Wziąłem, tak? Wystarczy ci ta informacja? Wystarczy ci informacja, że wziąłem? Dziękuję. Dziękuję, daj mi proszę dokończyć teraz. Przepraszam was za tą przerwę. Nie było to planowane, ale cóż, po prostu już jest późno i niedługo kładę się spać, więc jakby ten film jest taki jakby krótką wrzutką, informacja taka jakby aktualna, co się dzieje u mnie i jaka jest sytuacja, nie?
Jak się po prostu jakby, no nie wiem, czuję, czy jakoś tak tego. Także ten, w komentarzach tam zdecydujcie, czy zdecydujcie a propos tego face reveala. Tak jak mówiłem, czy ma być, czy mam poczekać, aż te włosy dorosną do końca, czy mam się po prostu na żywca tak pokazać zaraz po skończeniu tej powieści. No i poza tym też <laughs> pamiętajcie, że no kwarantanna nie jest taka bez powodu i jeżeli już macie gdzieś wychodzić, to albo w, tylko w celu wynoszenia śmieci, albo no uzupełnienia zapasów, no bo nie oszukujmy się, po to, po to, to, po to to robimy. Także jak na razie tyle ode mnie. Tyle ode mnie. Mówił do was Gasper, Sabrav Nōktár. Wiele rzeczy wyjaśni się później, jak już skończę z pewną, z pewną gałęzią mojej twórczości, także dziękuję wam za wysłuchanie. Trzymajcie się i no tego, dobranoc. Cześć.